W tym nagraniu chciałabym poruszyć temat Eucharystii, o której wypowiadał się znany były jezuita Fabian Błaszkiewicz, reprezentant biblijnych chrześcijan. Zapytany przez równie znanego nam Mikołaja Kapustę, rzymskiego katolika, naszego brata w wierze. Mikołaj dodzwonił się na dyżurkę Fabiana Błaszkiewicza na kanale Tajemny Plan i zadał mu bardzo trafne pytanie, gdzie w historii chrześcijaństwa możemy znaleźć interpretację, na którą powołuje się Fabian Błaszkiewicz odnośnie Eucharystii i czy mógłby on wykazać. I oczywiście Fabian wykazuje, że jest to Ireneusz z Lyonu i Ignacy Antiocheński. Na samym początku tego nagrania przedstawię film z zadanym pytaniem i z odpowiedzią Fabiana. Następnie przedstawię teksty obu nauczycieli, obu ojców Kościoła, na których powołał się Fabian Błaszkiewicz. Podam źródło, skąd to jest wzięte, natomiast najprawdopodobniej będzie wrzucony obraz, więc każdy będzie mógł sobie sprawdzić osobiście. A na zakończenie najprawdopodobniej podam wszystkich ojców Kościoła, którzy interpretowali Eucharystię jako ciało i krew Jezusa Chrystusa do V albo IV wieku. Jeszcze nie wiem do końca, muszę przygotować, także mam nadzieję, że będzie to pożywne dla wszystkich. Szukajcie, a znajdziecie. Musicie badać wszystko, bo czasy są niebezpieczne.
Historii Kościoła i nie znalazłem. Może masz kogoś, może gdzieś pozostał ślad po tej nauce.
Czekaj, teraz, nie, momencie, bo teraz jest twoje pytanie na czym polega? Okej, bo ty wiesz, że to jest dyżurka biblijna, tak? I rozumiesz, jaki jest mój pogląd, że mnie nie interesują historie tradycji teologicznych, które by nawet miały 60 tysięcy lat, gdyby Ziemia mogła tyle istnieć. Nie?
Czyli
Czemu to ma jakieś znaczenie, o czym teraz mówisz?
No ale jednak kiedy tak przyciskałem, że to jest dla mnie ważne pytanie, no bo jeśli jakaś doktryna dotycząca jednego z najważniejszych momentów w Ewangelii, tak, bo to było tuż przed śmiercią Pana Jezusa, zostawił nam tą pamiątkę do sprawowania, no to jeśli mamy jakąś nową interpretację tych kluczowych słów i tej interpretacji nie ma nigdzie w historii Kościoła, nawet u reformatorów, no to mi się zapala niestety czerwona lampka przy całej sympatii, jaką mam do Fabiana i tego, w jaki sposób opowiada o Biblii, często to robi bardzo mądrze. Czegoś takiego po prostu nie jestem w stanie przyjąć. To by mnie za dużo kosztowało intelektualnie, jakby takich założeń. Ja nie mam na czym oprzeć takiej interpretacji. Musiałbym wbrew całemu chrześcijaństwu <laughs> do tej pory, wbrew tym 2000 lat tradycji, musiałbym powiedzieć, nie, nie, oni to wszyscy rozumieli źle. Pan Jezus nie miał na myśli chleba, kiedy powiedział, oto ciało moje. I przepraszam, że ja to trochę powtarzam, ale próbuję to wmasować w ciało, bo widzę, że nie wszyscy łapią, o co chodzi, nie wszyscy rozumieją siłę tego argumentu i Fabian rozumie siłę tego argumentu, ponieważ w końcu Podał mi jakieś nazwy, jakieś imiona z pierwszych wieków chrześcijaństwa. I jak wspomniał o Augustynie, to przeszedł do następnych dzieł, co sobie teraz wysłuchamy.
Ludzi uznanych przez Kościół rzymskokatolicki za wiarygodnych w ramach tego, co głoszą, masz wśród takich gigantów jak Augustyn z Hippony, Ignacy Antiocheński, Ireneusz z Lyonu, masz absolutnie
I tutaj pada
Zacznę więc od świętego Ignacego Antiocheńskiego, około 107 rok, na którego właśnie powoływał się Fabian Błaszkiewicz, mówiąc o Eucharystii w tłumaczeniu, w interpretacji biblijnych chrześcijan. Ignacy Antiocheński mówił o Kościele, o Eucharystii i o męczeństwie tak. Podobnie więc jak Pan ani sam, ani przez swoich apostołów nic nie czynił bez Ojca, z którym stanowi jedno, tak i wy nie róbcie niczego bez biskupa i bez kapłanów i nie próbujcie przedstawić jako rozsądne tego, co czynicie na własną rękę, lecz wszystko róbcie wspólnie. Jedna modlitwa, jedna prośba, jeden duch, jedna nadzieja w miłości, w radości nienagannej. Jeden jest tylko Jezus Chrystus, od którego nie ma nic lepszego. Wszyscy więc biegnijcie, aby zjednoczyć się jakby w jedną świątynię Boga, jakoby wokół jednego ołtarza, w jednym Jezusie Chrystusie, który wyszedł od Ojca jedynego, który był w Nim jedyny i do Niego powrócił. Piszę do wszystkich kościołów i wszystkim powtarzam, że umieram za Boga z własnej woli, jeśli tylko wy mnie nie przeszkodzicie. Zaklinam was, nie bądźcie mi życzliwi nie w porę. Pozwólcie mi stać się żarem dzikich zwierząt, przez które mogę posiąść Boga. Pszenicą jestem Bożą i zmielony zwierzęcymi zębami okaże się czystym chlebem Chrystusa. Moje pragnienia ziemskie zostały ukrzyżowane i nie ma już we mnie ognia miłości do rzeczy materialnych. Jest tylko woda żywa mówiąca we mnie, która z wnętrza mojego woła: przyjdź do Ojca. Nie znajduję przyjemności w pokarmie zniszczalnym ani w rozkoszach tego życia. Chcę chleba Bożego, którym jest ciało Jezusa Chrystusa z rodu Dawida, jako napoju krwi Jego, która jest miłością niezniszczalną. Ci bowiem, co należą do Boga i Jezusa Chrystusa, wszyscy są z biskupem, a ci, co nawróciwszy się wejdą do jedności Kościoła, także będą należeć do Boga, aby mogli żyć według Jezusa Chrystusa.
Nie łudźcie się, bracia moi, kto idzie za twórcą rozłamu, ten nie odziedziczy Królestwa Bożego. Kto postępuje według obcej myśli, ten nie może być w zgodzie z męką Chrystusa. Starajcie się zatem uczestniczyć w jednej Eucharystii. Jedno bowiem jest ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa i jeden kielich, by nas zjednoczyć z krwią Jego. Jeden ołtarz, jak też jeden biskup, razem z kapłanami i diakonami, współsługami moimi. W ten sposób wszystko, co czynicie, będziecie czynić po myśli Bożej. Amen. I kolejnym świętym Kościoła Rzymskokatolickiego jest święty Ireneusz z Lyonu, około 202 rok. I na tego świętego powoływał się Fabian Błaszkiewicz, mówiąc o Eucharystii w interpretacji biblijnych chrześcijan. Posłuchajmy, co mówi święty Ireneusz z Lyonu o Eucharystii. Nazywa ją pokarmem nieśmiertelności. Skoro więc kielich został zmieszany i chleb wyrobiony, przyjmują Słowo Boże i stają się Eucharystią krwi i ciała Pańskiego, z których ubogaca się i wzrasta ciało nasze. Jakżeż więc można przeczyć, że ciało, które żywi się ciałem i krwią Chrystusa i jest jego członkiem, jest zdolne przyjąć dar Boży, życie wieczne? I dlatego święty apostoł mówi w liście skierowanym do Efezjan: ponieważ stanowimy członki Jego ciała, z Jego ciała i z Jego kości, a mówi to nie o jakimś duchowym i niewidzialnym człowieku, duch bowiem nie ma ani ciała, ani krwi, ale o owym planie Bożym odnoszącym się do prawdziwego człowieka, który składa się z ciała, mięśni i kości. Ten właśnie człowiek żywi się z kielicha i umacnia chlebem, który jest jego, z dużej litery, ciałem. I jak krzew winny zasadzony w ziemię wydaje owoc w swoim czasie, a ziarno pszenicy, padłszy w ziemię i rozpadłszy się, zostaje pomnożone przez Ducha Świętego, który wszystko ogarnia, a następnie dzięki mądrości zostaje użyte przez człowieka, a przyjąwszy Słowo Boże staje się Eucharystią, czyli ciałem i krwią Chrystusa, tak ciała nasze przez nie pożywione, złożone w ziemię i rozłożone, powstaną w swoim czasie, bo Słowo Boże da im zmartwychwstanie na chwałę Boga Ojca. On bowiem to, co jest śmiertelne, otoczył nieśmiertelnością, a temu, co zniszczalne, darmo daje niezniszczalność, bo moc Boża wypełnia się w naszej słabości. Amen.
Kończąc, podam listę świętych Kościoła katolickiego, którzy przekazywali naukę apostolską o Eucharystii, czyli o spożywaniu ciała i krwi Jezusa Chrystusa. I zaczynając od początku, był to święty Ignacy Antiocheński, 107 rok, święty Justyn Męczennik, 167 rok, święty Ireneusz z Lyonu, 202 rok, święty Orygenes, 254 rok, święty Efrem, 373 rok, święty Cyryl Jerozolimski, 386 rok, święty Chryzostom, 407 rok, święty Teodor, 428 rok, święty Marek Eremita, 430 rok, Nil z Ancyry, 430 rok, święty Cyryl Aleksandryjski, 444 rok. Kościoła Zachodniego święty Ambroży, 397 rok, święty Cyrian, 258 rok, święty Ambrozjaster, IV wiek, święty Hieronim, 419 rok, święty Augustyn, 430 rok. To są tylko początki chrześcijaństwa, natomiast nauki były przekazywane do dzisiaj od IV wieku, ciągle niezmienne i te same.